No i witam wszystkich serdecznie. Nadszedł ten czas. Mamy nową kolekcję skinów w CS-ie. Konkretnie jest to Anubis Collection. Wyszła dzisiaj, parę godzin temu, parę mocnych godzin temu. Natomiast teraz znalazłem moment, żeby dla Was nagrać o tym update, także specjalnie dla Was. Co wyszło? Wyszła kolekcja skrzynek skinów Anubis, co jest dość dziwne, ponieważ można ją kupić w grze. I teraz tak, dlaczego to jest dziwne? Ponieważ zawsze te jakby kolekcje były do zgarnięcia w operacjach lub w wersji suwenirów w momencie podczas majorów, tak? A tutaj możemy sobie kupić taką skrzynkę normalnie zasianą w CS-ie. Dzisiaj omówimy, co się mogło wydarzyć, dlaczego to Valve wprowadziło, co sądzę o tym i czy warto to kupować moim zdaniem. Zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed. Zacznijmy sobie od zawartości samej kolekcji. Sama kolekcja zawiera oczywiście jeden czerwony skin, kilka różowych, potem fioletowy i niebieski, czyli to, co zawsze zawierają takie skrzynki. Nie będę tutaj się spuszczał, kolokwialnie mówiąc, nad skinami. Są one dość przeciętne moim zdaniem. Jest kilka wyjątków, w tym moim skromnym zdaniem jest to Glock, który dość się mocno wyróżnia spośród innych skinów, jak możecie sami zobaczyć. Wygląda on dość nieźle, powiedzmy, nie? MK też jest z niczego sobie. No i ten Famasik też jest dość w porządku. On się fajnie świeci, także myślę, że w CS-ie 2 będzie jeszcze lepiej wyglądać. Także spoko. Natomiast nie jestem jakimś wielkim fanem. MK jest jeszcze w porządku. Reszty skinów nie jestem jakimś wielkim fanem. Teraz tak, warto sobie zadać pytanie, dlaczego Valve wprowadziło jakby możliwość zakupu kolekcji normalnie za gotówkę, za kasę, aniżeli wprowadzili misję. Jakby to samo się już odpowiedziało, pewnie możecie się domyśleć czemu, ale przejdźmy jeszcze do CS-a teraz. I teraz tak, moim skromnym zdaniem Valve zdecydowało się wprowadzić tę oto kolekcję z możliwością zakupu za złotówki ze względu na to, że jest teraz ostatni major na CS-ie. To znaczy, mamy teraz ostatniego majora, ostatni turniej CS-a w CSGO, a nie w CSGO 2 czy na Source 2, tylko na Source normalnym, więc Valve i tak musiało wprowadzić tę kolekcję. I teraz idąc dalej tym tropem, jak wprowadzić kolekcję, bo zazwyczaj używali do tego po prostu operacji. No operacji nie chcą wypuszczać zapewne przed majorem, ponieważ major już jest już w zasadzie, czy już niedługo będzie. Natomiast operacja musiałaby być przed, więc szans nie ma na wprowadzenie. Musieliby się naprawdę spiąć, a byłoby to z punktu biznesowego bardzo głupie, ponieważ jeżeli wypuszczą kolekcję, a następnie od razu wypuszczą majora, albo w trakcie, co gorsza, operacji wypuszczą majora, ich zyski będą mniejsze, niżeli wypuściliby osobną operację, osobną majora. Dlatego z punktu widzenia biznesowego na pewno była to dobra decyzja wypuścić tę możliwość zakupu kolekcji Anubis za złotówki, czy tam za euro, następnie zrobić majora, potem wyjdzie CS2, odczeka trochę, żeby hype trochę już ucichł i wtedy wypuści operację. Taka jest moja teoria. Więc tak, raczej operacji nie wypuszczą przed majorem, musieli wypuścić coś, więc stwierdzili, hej, wypuśćmy to w formie zakupu. I tak ludzie to kupią i nie będą narzekać, prawda? Tylko teraz sobie warto zadać pytanie. W momencie wyjścia kolejnej operacji, czy dodadzą kilka nowych kolekcji? Zapewne tak będzie. Ale czy uwzględnią też tego Anubisa? Czy dodadzą go z możliwością zakupu, załóżmy to za gwiazdki bądź za coś, powiedzmy, jeżeli nic nie zmienią w formie operacji, to za gwiazdki. Czy jednak dodadzą na przykład dwie, trzy nowe całkowicie kolekcję, nie? To jest warte zastanowienia się. I teraz też pytanie, jak długo utrzyma się tutaj ten Anubis z możliwością zakupu? Czy do Majora, a w Majorze go wycofają? Czy po Majorze go wycofają? Czy będzie na stałe? Co byłoby głupie moim zdaniem. Czy będzie jakaś pula tych kolekcji, która się będzie zmieniać co jakiś czas? Jest to ciekawy temat. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sytuacji i co wy uważacie, waszym zdaniem, co się tutaj wydarzy z tą kolekcją. Natomiast moim skromnym zdaniem uważam, że kolekcja będzie wprowadzana na określony okres czasu. Nie będzie promocji na tę skrzynkę prawdopodobnie moim zdaniem. No i po prostu w momencie pewnie po majorze bądź przed majorem są dwie opcje. Albo będzie przed majorem wycofana, albo będzie po prostu po majorze. W sensie w trakcie majoru na przykład wycofają tą skrzynkę, żeby zachęcić użytkowników do kupowania suwenirów, wiadomo, wtedy mają podwójne siano, bo tak, teraz przez kilka dni kasują sobie siano na tej skrzynce, na tym pojemniku, następnie wchodzi major, bam, znowu kasują siano. Wiecie, o co chodzi? Bo ludzie, którzy kupili tę skrzynkę w grze, po prostu dla skinów i tak kupią suweniry. Bo chcą mieć i to, i to. Jak już mają siano i lubią wydawać, i tak kupią dwa razy. Więc czemu by nie wydoić ludzi dwa razy, jak to Valve lubi robić, prawda? Także moim zdaniem tak to będzie. Zobaczymy, pewnie mogę się mylić, czas pokaże. Natomiast ja uważam, że czy warto kupić teraz? Ja kupię kilka. I to otworzę dla fanu. To znaczy, jakbym miał otworzyć tak skrzynki w CS-ie, to wolę zamiast skrzynek w CS-ie aktualnie otworzyć coś takiego, bo skrzynki są tak horrendalnie drogie, więc się moim zdaniem aktualnie po prostu nie opłaca otwierać, a w zamian to mamy coś nowego, mamy coś świeżego i warto sobie kliknąć. Taka ciekawostka, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę. To, że jako Polacy jesteśmy dymani w każdym momencie w życiu, to chyba każdy wie. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście cenę skrzynki. Cena skrzynki to jest 8,90, prawda? Jak przejdziemy sobie do ceny w euro, coś ciekawe, cena w euro tej samej skrzynki, gdybyście sobie ją wzięli i wpisali sobie, ile to jest 1,89 eur do PLN, to jest, moi drodzy, złoty 70. Złoty 70 kosztuje skrzynka, przepraszam, 8,70 kosztuje skrzynka na złotówki. Rozumiecie? W euro jest taniej kupować te skrzynki niż w złotówkach. Czyli ludzie, którzy zarabiają w euro x razy większe pensje niż Polacy, <laughs> mają taniej te skrzynki, co jest dla mnie absurdalne. Ja uważam, że cena powinna być wyrównana i wszyscy powinni mieć cenę w jakiejś walucie typu na Europę powinno być wszyscy mieć ceny w euro i po prostu w momencie kupowania powinien być używany przelicznik aktualny, nie? Niż ustalać stałą cenę, bo tak to jest bez sensu. No ale no cóż, nie moja gra, nie mój biznes, że tak powiem, no ale taka ciekawostka, jeżeli ktoś ma konto w euro na Steamie, a nie w złotówkach, bo gdzieś sobie założył za granicą bądź na VPN-ie, to polecam tam kupować, aniżeli z polskiego konta. Ja przynajmniej tak będę robił. No, także to dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o tej zaistniałej sytuacji. Czy warto Waszym zdaniem kupować, otwierać, czy warto kupić i trzymać może na przykład, nie wiem. I czy Wam się jakiś skin podoba. Dziękuję i pozdrawiam do następnego odcinka. Cześć. Pou.